Dzień dobry. Szanowni Państwo, z tej strony Tomasz Gajewski. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym, jedenastym już odcinku z naszej szachowej serii Szach i Mat, Mości Królu, szachy dla niewtajemniczonych. Tak jak już Państwu ostatnio sygnalizowałem, będziemy w toku kolejnych naszych spotkań rozpatrywać następne diagramy odnoszące się do sytuacji na szachownicy, w której król jednej ze stron jest zagrożony, dochodzi do tak zwanego szacha, jest na nim wykonywany szach. I tutaj będziemy analizować różne warianty możliwej obrony, o ile taka jest dostępna, jak również sytuację, w której niestety takiej obrony ów zagrożony król mieć nie będzie. W tym momencie, drodzy Państwo, widzą Państwo na ekranie diagram, na którym mamy taką właśnie sytuację, która nawiązuje do tego, co jest tematem przewodnim naszego dzisiejszego spotkania, czyli szach, przed którym nie ma obrony. Jest to już zagadnienie, które kilka razy Państwu przytaczałem w toku naszych ostatnich spotkań. To jest oczywiście sytuacja, w której po szachu następuje mat, czyli wrogi król nie ma możliwości obrony, bowiem tak jak już Państwo wiecie, podczas rozgrywania partii szachów może dojść do sytuacji, w której zagrożony król jednej ze stron, czyli ten, na którym wroga bierka wykonuje szach, czyli ten król szachowany, nie będzie miał żadnej możliwości obrony. Tutaj mówiliśmy sobie wcześniej, że w przypadku szacha na królu jest możliwe jego uniknięcie poprzez trzy dostępne sposoby. Oczywiście może dojść do sytuacji, w której każdy z tych trzech sposobów będzie niewykonalny, nieskuteczny bądź po prostu niedostępny i w tym momencie niestety strona, której król dostał takiego szacha, skutecznego szacha, mówi się oficjalnie o tak zwanym macie, szachmat, jest to tak zwana kombinacja szachmat, że strona, której monarcha dostał owego skutecznego szacha, czyli został na nim wykonany mat, przegrywa całą grę. W tym momencie partia zostaje zakończona, jej zwycięzcą zostaje strona, która dokonała skutecznego zaszachowania wrogiego króla, czyli po prostu strona, której bierka szachowa dokonała zaszachowania, była bierką szachującą względem wrogiego monarchy. Tutaj we fioletowej ramce widzą Państwo właśnie przypomnienie tego, co jest kwintesencją rozgrywania każdego pojedynku szachowego. Każdy z graczy powinien w jego toku dążyć do wykonania kombinacji szachmat na królu przeciwnika.
W momencie zwycięstwa natomiast na oficjalnych turniejach, czy też w przypadku rozgrywania między sobą różnego rodzaju dłuższych pojedynków, zawsze powinno się, zawsze jest taka zasada, że zwycięzca, zwycięski szachista otrzymuje jeden punkt, zapisuje się mu jeden punkt w przypadku wygranej, natomiast przegrywający jego oponent niestety zostaje z zerem w przypadku remisów, czyli tak zwanego pata, o którym również było wspomniane na końcówce poprzedniego filmiku. Tutaj nasi gracze dzielą się punktami. W tym momencie, drodzy Państwo, przechodzimy do analizy konkretnej sytuacji, którą mają Państwo przedstawioną na widocznym tutaj diagramie. W tym momencie sytuacja na szachownicy przedstawia się w następujący sposób. Każda ze stron dysponuje oprócz monarchy trzema pionkami widocznymi tutaj w prawym górnym, w prawym dolnym rogu szachownicy oraz po jednej wieży. Przy czym w tym momencie ruch ma strona biała i gracz dokonujący, gracz dowodzący białymi wykonuje ruch własną wieżą z pola C jeden na pole C osiem. Tutaj ten manewr mają Państwo bardzo ładnie pokazany, tą białą strzałką przez całą szachownicę poprzez kolumnę C. W tym momencie dochodzi, drodzy Państwo, do szacha, czyli biała wieża po nadejściu na pole C osiem zagraża wrogiemu królowi, czarnemu królowi na polu G osiem, tym, że w następnym ruchu mogłaby go po prostu zbić, pojmać, pojmać czy też wyeliminować, czyli po prostu dać mu mata. W tym momencie w odniesieniu do tego, co mówiliśmy wcześniej, strona dowodząca czarnymi, gracz dowodzący czarnymi musi rozważyć wszystkie możliwe sytuacje obrony własnego zagrożonego króla przed szachem, bowiem tak jak sobie już wielokrotnie wspomnieliśmy, monarcha pozostający pod szachem nie może pozostawać pod nim w toku kolejnej fazy ruchu. Musi koniecznie przeciwdziałać, aby, aby tego skutecznego szacha, czyli mata, uniknąć. Jednak w tym momencie, drodzy Państwo, w tej sytuacji czarne nie mają niestety żadnej możliwości obrony. Tutaj analizując szczegółowo, mamy punkt pierwszy, w którym mówiliśmy sobie o tym, że najskuteczniejszym sposobem likwidacji wrogiego zagrożenia jest po prostu zbicie szachującej bierki własną. Jednak w tym przypadku czarne nie mają dostępnej własnej figury bierki, która mogłaby zabić białą wieżę na polu C osiem. Tutaj sytuacja przedstawiałaby się zgoła inaczej, gdyby na przykład widoczna na diagramie czarna wieża na polu A siedem znajdowała się na polu A osiem. W tym przypadku ruch białych Ruch białą wieżą z pola C jeden na C osiem byłby ruchem bezsensownym, bowiem biała wieża po przybyciu na pole C osiem zostałaby błyskawicznie w, w odpowiedzi czarnych zbita przez ich wieżę z pola A osiem, ale tutaj sytuacja jest odmienna. Biała wieża na polu C osiem jest niezagrożona zbiciem ze strony bierki przeciwnika, także obrona poprzez zbicie owej białej wieży na polu C osiem, obrona czarnych nie jest możliwa w ten sposób. Pierwszy punkt zatem odpada. W przypadku drugiego punktu jest tu mowa o zasłonie, czyli umieszczeniu własnej bierki na linii szachowania, czyli na jednym z trzech pól dzielących białą wieżę na polu C osiem, a czarnego króla na polu G osiem. Są to oczywiście pola D osiem, E osiem i F osiem, czyli te trzy pola pozostające w ostatniej poziomej linii ósmej. Niestety również w tym przypadku gracz dowodzący czarnymi nie dysponuje żadną bierką szachową, która mogłaby wykonać taką zasłonę. Tutaj sytuacja również byłaby zgoła odmienna dla czarnych, gdyby na przykład ich bierki na polach A siedem oraz F siedem, czyli wspomniana czarna wieża i czarny pionek, były zamienione miejscami. W tym przypadku po wykonanym szachu przez białą wieżę z pola C osiem, czarna wieża, która wówczas znajdowałaby się na polu F siedem, mogłaby przejść na pole F osiem, czyli zasłonić po prostu swojego króla i dokonać przerwania szacha. No i w tym momencie po tym ruchu z powrotem inicjatywa wraca do białych, ale już nie ma, nie wykonują one szacha i muszą po prostu przedsięwziąć inny rodzaj ataku, czy też inny rodzaj taktyki ruchu, aby, mówiąc kolokwialnie, dobrać się do czarnego monarchy. Także w tym przypadku ukazanym na diagramie drugi punkt również odpada, zasłona nie jest możliwa. Jeśli chodzi o trzecią i ostatnią możliwość obrony czarnego monarchy, w tym przypadku szachowany czarny król nie może uciec na żadne wolne i niezagrożone pole. Tutaj niestety złą przysługę własnemu królowi wykonały jego sojusznicze czarne pionki w linii poziomej siódmej, czyli pola F dwa, F siedem, G siedem oraz H siedem. Te pionki utworzyły szczelną linię, w ten sposób nie wypuszczają one własnego króla z linii poziomej ósmej, a jak Państwo widzą, cała linia pozioma ósma jest w tym, przy, w tym momencie pod ostrzałem atakującej, szachującej białej wieży na C osiem, czyli po prostu mówiąc kolokwialnie, czarny król w toku tego zagrożenia szachem po prostu udusił się niejako z braku miejsca do ucieczki. Ucieczka na pole F osiem i H osiem nie wchodzi w grę, bowiem te pola pozostają pod ostrzałem białej wieży. To jest cały czas linia pozioma ósma. Tutaj gdyby istniała furteczka, którą pozostawiłby czarnemu królowi jeden z jego pionów, wtedy ów król mógłby udać się na to pole, czyli wejść na jedno z wolnych pól w linii poziomej siódmej, które byłoby opuszczone przez własnego pionka. Wtedy uniknąłby, to byłaby jedyna możliwa dla niego akcja uniknięcia w, tej, w tym przypadku mata w tej partii. Tutaj właśnie doskonale widać, że gdybyśmy sytuację odwrócili i na polu C jeden nie byłoby białej wieży, ona znajdowałaby się na przykład na polu e, przykładowo F trzy e, i mielibyśmy w tym momencie na diagramie ruch czarnych, to wtedy mogłyby one wykonać ruch własną wieżą z pola A siedem na pole A jeden i dokonać tym samym szacha na białym królu na polu H jeden. Tutaj również pierwsze dwa punkty, pierwsze dwa punkty obrony w przypadku białych nie byłyby możliwe z tych przyczyn, o których sobie powiedzieliśmy. Nie byłoby białej bierki, która mogłaby zbić czarną wieżę na A jeden, nie byłoby również białej bierki szachowej, która byłaby w stanie dokonać zasłony własnego monarchy szachowanego na polu H jeden, ale w przypadku trzeciego punktu e, widzą Państwo, że biały król ma możliwość odejścia na wolne, niezagrożone pole H dwa. To jest właśnie owa furteczka, którą tutaj e, w tej sytuacji zostawił swojemu monarsze biały pion na polu H trzy. Wcześniej znajdował się on na polu H dwa, ale w toku któregoś, któregoś z momentu, momentów partii gracz ruszył się nim na pole H trzy i dokonał tutaj otwarcia drogi ucieczki dla własnego króla w przypadku właśnie zagrożenia całej poziomej linii pierwszej. I w tym momencie biały król szachowany przez czarną wieżę z pola A jeden. Przypominam, że biała wieża w tym momencie znajduje się na polu F trzy, a więc nie uczestniczy w ogóle w starciu. Niejako nie ma możliwości przeciwdziałania na zagrożenie ze strony czarnej wieży z pola A jeden. W tym przypadku jedyną drogą ucieczki, salwowania się przed matem dla białego szachowanego monarchy na polu H jeden jest właśnie wspomniana ucieczka na pole wolne, niezagrożone H dwa. Jeszcze celem utrwalenia pokażę to Państwu na szachownicy, całą tą sytuację. A więc jesteśmy, drodzy Państwo, na szachownicy. Celem utrwalenia tej sytuacji przeanalizujemy ją już w oparciu właśnie o realny zestaw szachowy. Tak jak było wspomniane, sytuacja przedstawia się tak, jak Państwo widzą. W tym momencie inicjatywa należy do gracza grającego białymi. I tak jak było powiedziane, wykonu, wykonał on ruch własną wieżą z pola C jeden.
na pole C osiem, czyli to maksymalny zasięg jego działania i w tym momencie widzą Państwo doskonale, że po tym ruchu biała wieża wykonuje szach na wrogim królu na polu G siedem, czyli zagraża mu tym, że w następnym swoim ruchu może dokonać jego zbicia, wyeliminowania, pojmania, jak zwał, tak zwał. W każdym razie w tym momencie mamy do czynienia z szachem na czarnym królu. Jeśli czarne nie dokonają skutecznej obrony, w następnym ruchu dochodzi do mata i tym samym przegranej, przegrania całej partii przez stronę grającą czarnymi. W tym momencie niestety, drodzy Państwo, tak jak już to przeanalizowaliśmy, czarne nie mają możliwości obrony przed tym szachem. Dochodzi niestety do wspomnianego mata. A dlaczego? Mianowicie mm, mówiliśmy o tym, że pierwszym sposobem uniknięcia szacha jest zbicie atakującej bierki. W tym przypadku atakującą bierką jest oczywiście biała wieża na polu C osiem. E, Niestety, jak Państwo widzą, na szachownicy nie ma, e, gracz dowodzący czarnymi nie ma do dyspozycji własnej bierki szachowej, która byłaby w stanie w tym momencie w toku ruchu zbić ową białą wieżę na polu C osiem. Tak jak powiedzieliśmy, gdyby czarna wieża znajdowała się na polu A osiem, a gracz dowodzący białymi wykonałby owego szacha poprzez ruch własnej wieży na pole C osiem, to w toku kontrakcji czarne mogą zbić atakującą białą wieżę na polu C osiem. Ale pierwotna sytuacja na szachownicy zastała nas w takim, w takim momencie, także zbicie atakującej białej wieży na polu C osiem nie jest możliwe. Mówiliśmy również o drugiej możliwości obrony w przypadku szacha, czyli o wykonaniu zasłony, czyli przecięciu niejako linii szachowania przez własną dostępną bierkę. Oczywiście takie posunięcie nie jest możliwe, kiedy szach jest wykonywany z sąsiedniego pola, o tym również mówiliśmy ostatnio, czyli na przykład wykonuje go figura, wykonuje go pionek, on zawsze w ten sposób szachuje, lub inna bierka szachowa, figura, która wykonywałaby szach z przyległego pola. Na przykład w ten sposób. Wieża z F osiem atakuje czarnego monarchę na G osiem. Tutaj nie ma miejsca, żeby zrobić zasłonę między tymi figurami. Natomiast również zasłona, tak jak wspomnieliśmy, nie była możliwa do wykonania w przypadku szacha wykonywanego przez skoczka. Tu natomiast na tej, w tej konkretnej sytuacji na szachownicy czarne również nie mają możliwości wykonania zasłony, ponieważ dostępne pionki, które znajdują się przy królu, tutaj pionek na F siedem byłby odpowiedni, ale ruch do tyłu przez pionka jest zabroniony. Ta figura, ta, ta bierka szachowa, tak jak już wspomnieliśmy sobie przy jej charakterystyce, ma możliwość ruchu tylko do przodu, czyli w tym przypadku czarne pionki mogą wykonywać ruch przed siebie, niejako po liniach, niejako po liniach poziomych schodzących w dół, czyli rozpoczynając grę z pozycji wyjściowej na linii poziomej siódmej, mają one możliwość tylko brnięcia do przodu aż do osiągnięcia ostatniej linii poziomej pierwszej, czyli linii ich przemiany, ale w tym przypadku żaden z tych pionów nie może się cofnąć na linię poziomą ósmą, ponieważ jest to zwyczajnie zabronione. Tak jak wspomnieliśmy, gdyby tutaj w tej sytuacji były zamienione owe dwie bierki szachowe, tak jak mają Państwo to teraz pokazane, czyli czarny pionek znajdowałby się na polu A siedem, natomiast na jego miejsce na polu F siedem jego miejsce byłoby okupowane przez własną czarną wieżę, to w tym momencie atakująca biała wieża z pola C osiem nie ma możliwości wykonania skutecznego szacha, czyli mata, ponieważ czarne mają możliwość obrony poprzez wykonanie zasłony, czyli przesunięcie własnej wieży z pola F siedem na pole F osiem. I w tym przypadku czarne również czarne dokonały skutecznej obrony swojego króla. Partia toczy się dalej. W tym momencie ruch należy do białych. Oczywiście nierozważnym jest ze strony gracza dowodzącego białymi, aby jego biała wieża dokonała zbicia wrogiej wieży zasłaniającej monarchę na F osiem, ponieważ pomimo tego, że teraz dokonuje ona ponownie szacha na wrogim monarch-, monarsze, to ten z racji, że jest to szach dokonywany przez nieubezpieczoną białą figurę, nieosłanianą przez żadną sojuszniczą bierkę, czarny król może w toku odpowiedzi zażegnać to niebezpieczeństwo i zbić po prostu atakującą białą wieżę na polu F osiem. No i w tym przypadku, jak widzą Państwo na szachownicy, mamy ciekawą sytuację, bowiem każdemu z graczy oprócz monarchy pozostały tylko trzy pionki. W tym momencie każdy z graczy musi starać się doprowadzić je do linii przemiany, tak aby móc wymienić je na silne ofensywnie figury, które mogą dokonać skutecznego szacha, czyli mata na wrogim monarsze. Także jest to ciekawa sytuacja. Ja tu tylko nadmienię, że czarny pionek na polu A siedem ma dosyć wolną drogę na pole A jeden. To jest niejako taki wyścig, który prawdopodobnie wykonałby on na przemian z białym królem. Oto która z figur pierwsza dotrze do pola przemiany A jeden. Prawdopodobnie będzie to biały pion, bia-, będzie to czarny pionek, ponieważ teraz ruch należy do białego króla. On pewnie ruszy się na pole G jeden. Czarny pionek w odpowiedzi może ruszyć się z pola wyjściowego A siedem aż o dwa pola. I tutaj widać, że dystans dzielący czarnego pionka do pola A jeden jest krótszy, natomiast w tym przypadku wykonywania naprzemiennych ruchów Widzimy, że jednak czarny król się spóźni. O, w tym momencie biały pionek, przepraszam, czarny pionek dotarł do linii przemiany, prawdopodobnie zostanie wymieniony na hetmana i od razu w tym momencie dokonuje on po jego zamianie na hetmana szacha na białym monarsze. Biały monarcha oczywiście musi salwować się ucieczką, ale to już jest sytuacja do przeanalizowania przez Państwa w toku e, kolejnych rozważań na temat tej konkretnej sytuacji e, na szachownicy. My natomiast wracamy do sytuacji wyjściowej. Także tak jak Państwo widzą, tutaj mieliśmy sytuację na diagramie, kiedy białe przypuściły atak z pola C jeden na pole C osiem i w tym momencie dokonały skutecznego szacha na czarnym monarsze na polu, na polu G osiem. Mówiliśmy również, drodzy Państwo, że odwracając tę sytuację, gdyby na przykład biała wieża znajdowała się w tym momencie na polu F trzy, a ruch należałby do e, czarnych, mają one możliwość wykonania szacha, przesuwając swoją wieżę z pola A siedem na pole A jeden. W tym momencie jest szach na białym monarsze na polu H jeden, czyli zagrożenie, że zostanie on wyeliminowany, pojmany w toku następnego ruchu właśnie przez ową atakującą czarną wieżę z pola A jeden. Tak jak wspomnieliśmy, pierwsze dwa sposoby obrony, czyli eliminacja wrogiej atakującej bierki, jak również zasłona wykonana na linii szachowania nie są możliwe, ponieważ białe nie dysponują żadną bierką, która w tym momencie mogłaby tego dokonać. Gdyby wieża na przykład znajdowała się tutaj, mogłaby ona dokonać zasłonięcia, ale to jest również ruch nierozważny, ponieważ gracz dowodzący czarnymi w odpowiedzi na pewno dokona zbicia owej wieży, czyli diametralnie osłabi swojego przeciwnika poprzez utratę przez niego jego ostatniej figury ofensywnej. W tym momencie dalej dokonuje on szacha i biały monarcha musi reagować. Ale wracając do tej sytuacji, jest możliwa jeszcze obrona na trzeci sposób, jedyny w tym przypadku. Biały monarcha może uciec na wolne, niezagrożone pole. Tutaj w przeciwieństwie do pierwszej sytuacji, która dotyczyła czarnego króla, on był szczelnie zasłonięty przez swoje pionki w linii poziomej siódmej, więc one nie wypuszczały go na linię, na swoją linię poziomą. Był on uwięziony na linii poziomej ósmej, tak więc zaszachowanie tej linii przez białe, białą wieżę skończyło się matem. Tutaj analogiczna sytuacja, ale jak doskonale widać, pole H dwa jest wolne, tak jak wspomnieliśmy sobie przy omawianiu diagramu w wersji graficznej. Tak więc jedyną możliwością kontynuowania partii i uniknięcia przegra-, natychmiastowej przegranej przez białe jest przejście ich monarchy na wolne, niezagrożone pole H dwa. W tym przypadku właśnie własny biały pionek wcześniejszym ruchem z pola H dwa na H trzy Pozostawił właśnie ową furtkę, wolne pole do ucieczki dla białego monarchy w przypadku zagrożenia całej linii poziomej pierwszej. Tutaj takie zagrożenie wystąpiło wskutek właśnie obecności czarnej wieży na jeden. Drodzy Państwo, tak przedstawia się sytuacja, w której szach jest dokonywany, skuteczny szach kończący się matem jest dokonywany przez pojedynczą wieżę. E, oczywiście tutaj pomocne okazało się rozstawienie pozostałych bierek na szachownicy, bo jak Państwo widzieli, szachmat jednej wieży na monarsze, na królu przeciwnika był możliwy tylko dzięki temu, że został on zablokowany przez własne pionki na ostatniej linii poziomej. W toku naszych kolejnych rozważań, drodzy Państwo, przeanalizujemy sobie sytuację, jak to jest z dawaniem szacha przez dwie figury, na przykład dwie wieże, czy też wieże we współdziałaniu z innymi bierkami, jak to, jak to się przedstawia. Natomiast na dzień dzisiejszy ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam Państwa gorąco do przeanalizowania tych partii samodzielnie na szachownicy, również do rozgrywania ich od początku, od początkowego rozstawienia bierek, bowiem taką wiedzę już, już mamy od jakiegoś czasu. Na dzień dzisiejszy dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmiki z cyklu Szach i Mat Mości Królu, Szachy dla niewtajemniczonych. Pozdrawiam Państwa ciepło, trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, do usłyszenia.